Cześć kochani, tutaj Mari Mari, witam na moim kanale. Dzisiaj mam miks zdrapek z zdrapkomatu. Te takie dłuższe sobie nadrapałam. Mamy szczęśliwe linie, super linie, podkowę szczęścia, ekstremalne 7 Paradiso i ekstra linie. Także trzymajcie kciuki za wygrane. W żadnej zdrapce, gdzie są linie, się linia nie utworzyła. Także lecimy. Tęcza gwiazda. Zobaczymy, czy los wybrał mi szczęśliwe zdrapki, czy też nie. Pomarańcza i podkowa. Pomarańcza jest, podkowy chyba nie było. Słońce i serce. Serce oczywiście dla Was. Słoneczko mamy. Słońce, słońce chyba nie mamy. I ostatnie dwa symbole, biedronka i banan. No i to by chyba było na tyle. Tak jest, kontrolne różne. Lecimy dalej. Teraz super linie. Tamte były z numerkiem 67, a te mam z numerkiem 12. Widać? Myślę, że widać. Okulary i podkowa. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, tak jak zawsze. Dzwonek i wiatrak. Stałym widzom dziękuję za obecność. Dzwonek i wiatrak. Księżyc i ptak. O, chyba mamy linię. Biedronka była, podkowa była, korona była. No i ptak teraz jest. No super, czyli jednak będzie jakaś wygrana. Tu jeszcze były okulary. Dobra, lecimy dalej. Krab i czapka. O, tu też okulary. Tu dzwonka z tego wszystkiego nie zdrapałam. Krab, krab, dzwon, czapka. I ostatnie dwa symbole, balony i leżak. Tu okulary.
Balony, balony. Dobra, a pod linią co mamy? Całą piąteczkę, powinno być B. I to się zgadza, ale super, że jest. No to teraz podkowa szczęścia. Jaki ma numer? 20. Szukamy 16, 48, 18 i 34, a mamy 27, 19, 46, 47, 33, 17. Same oboki 45, 39 i 52. Także nie ma, kontrolne różne. No to Paradiso też mi się linia nie utworzyła. Paradiso z numerkiem czwartym. Szukamy jeszcze kostki i bluzki. Mamy bluzkę. Bluzka, bluzka, o, jest i kostka. Tu mamy kostkę, tu mamy kostkę. Szansa jest, ale czy coś nam da, to się okaże. Serce i kapelusz. Tu mamy kapelusz, mamy serduszko. O, chyba jest dyszka. Kostka była, arbuz był, serce było, aparat i torba. No jest dyszka, no i pięknie. A jeszcze mamy dwa symbole. Kostium i wiadro. Coś te zdrapki Paradiso z tej edycji są dla mnie bardzo szczęśliwe. Bardzo się cieszę. Kostium i wiadro. Dobra, sprawdźmy kontrolne. B to się zgadza, także jest dyszka. No i pięknie. Mamy drugą wygraną. Jeszcze dwie zdrapki przed nami. Teraz ekstralinie, też numer czwarty. Wiatrak i księżyc. Oczywiście szukajcie ze mną. Ok. Kolejne. Biedronka i korona. Dobra. Krab i słońce. Tu mamy kraba. Słoneczko. Tutaj też słoneczko jest i krab. Słoneczko. Tu chyba nie ma. Widzę, że nie podrapałam jeszcze niektórych symboli, które były. Cytryna i arbuz.
Cytryna, arbuz, arbuz, arbuz. Ale chyba nic nie ma, chyba że coś przegapiłam, ale tutaj nie ma. No i ostatnia zdrapeczka na dzisiaj to jest z numerkiem 15. Ekstremalne 7, dawno przeze mnie nie drapane. Szukamy siódemki, pliku oraz dolara. No to lećmy. 23, 8, 14, 2, 24, 25, 18, 6, 12, 16, 22, 32, 31, 9, 5, 26, 29, 10, 15, 3, 30, 11, 21. Coraz mniej szans na wygraną, ale jeszcze jedna szansa i co? I nie dali. No dobra, okej. W Zdrapkomacie wygraliśmy 15 zł. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Do zobaczenia, cześć.